Potężne zamczysko wznoszące się dumnie na szczycie góry Chojnik ponad dzielnicą Jeleniej Góry Sobieszowem mogłoby stanowić wzór dla wszelkich baśniowych zamków. Jego klasyczny kształt z wysokimi kamiennymi murami i wieżą, rozległe dziedzińce, labirynty pomieszczeń i przejść, a także związana z zamkiem legenda o okrutnej Kunegundzie sprawiają, że Chojnik jest jedną z największych atrakcji turystycznych Karkonoszy, a nawet Śląska. I jest tak od ponad trzystu lat, kiedy to po pożarze zamku jego właściciel hrabia Schaffgotsch udostępnił warownię do zwiedzania kuracjuszom leczącym się u wód w pobliskich Cieplicach. W tysiąc osiemsetnym roku wśród gości zamku znalazł się przyszły prezydent Stanów Zjednoczonych John Quincy Adams, któremu szczególnie zaimponował fakt, że ta górska twierdza powstała na całe dwieście lat przed odkryciem Ameryki. Pod górą Chojnik można wygodnie zaparkować auto. Przed wędrówką trzeba jednak zakupić bilet wstępu do Karkonoskiego Parku Narodowego, gdyż góra stanowi jego enklawę, w której ochronie podlega jeden z najcenniejszych fragmentów karkonoskiej przyrody. Do zamku prowadzi kilka szlaków. Polecamy jednak niezwykle malowniczy szlak czarny, zwany także Zbójecką Drogą. Dzięki położonym wzdłuż jego biegu zbójeckim skałom o fantastycznych kształtach zapewni, zwłaszcza dzieciom, przeżycie niezapomnianej przygody. Dość łatwa, lecz obfitująca w emocjonujące chwile wspinaczka w romantycznej scenerii będzie z pewnością tematem wspomnień z tej wyprawy. Atrakcją szlaku jest również dziesięć przystanków ścieżki przyrodniczej, które uświadamiają przemierzającym go wędrowcom wyjątkowość tutejszej przyrody. Rośnie tu aż pięćdziesiąt gatunków drzew i krzewów, a także żyje zadziwiająco wiele gatunków ptaków. Przy odrobinie szczęścia można natknąć się na sarnę czy karkonoską osobliwość muflona, czyli dziką owcę górską sprowadzoną tu na początku dwudziestego wieku z Sardynii. Kolejne ciekawe miejsce na szlaku to skalny grzyb, którego kapelusz trzeba koniecznie podeprzeć, wszak musi utrzymać się przez wiele następnych lat. Do celu wyprawy dociera się dokładnie wtedy, gdy padają pytania, czy daleko jeszcze? Na szczęście ten widok rozwiewa wszelkie wątpliwości. Po zakupieniu biletów wchodzimy na pierwszy dziedziniec. Niegdyś wokół niego znajdowały się stajnie, mieszkanie komendanta, a przede wszystkim wieża z lochem głodowym. Bywało, że przetrzymywano tu nieszczęśników przez wiele miesięcy.
Pomnik surowego średniowiecznego prawa jest także główną atrakcją następnego dziedzińca. To kamienny pręgierz. Stawiano pod nim za drobniejsze przewinienia. Jego surowy, groźny kształt wprost hipnotyzuje odwiedzających i pewnie dlatego niemal zawsze staje się tłem pamiątkowych fotografii. Także na dziedzińcu z pręgierzem można usłyszeć z głośników poruszającą legendę o księżniczce Kunegundzie z Chojnika i starających się o jej rękę rycerzach. Wchodząc do Zamku Górnego warto odnaleźć pozostałości gotyckiej kaplicy zamkowej, której ciekawe detale kontrastują z surowością ocalałych murów. Można natknąć się tutaj na jedną z kilku kutych w skale cystern na wodę deszczową. Z braku jakiejkolwiek studni tylko one zapewniały mieszkańcom wodę. Współczesną oprawę dawnej sali reprezentacyjnej tworzą splątane i niesłychanie grube, zdrewniałe łodygi prastarego bluszczu, który tworzy nastrój zaczarowanego zamczyska. Znajdują się tu także metalowe schody prowadzące na zamkową wieżę. Ich pokonanie i przejście galerią tuż przy koronie murów jest niezwykle ekscytujące. Na wieży czeka prawdziwa uczta. Jedna z najpiękniejszych panoram Kotliny Jeleniogórskiej i Karkonoszy. Widok na leżącą w kotlinie Jelenią Górę, malownicze stawy podgórzyńskie, a przede wszystkim wspaniałe Karkonosze sprawia, że długo nie chce się tego miejsca opuszczać. Po zejściu z wieży warto jeszcze zapuścić się w ścieżkę między murami, która odkrywa co rusz to nowe zakamarki zamku, takie jak te mroczne kazamaty artyleryjskie. Romantyczna sceneria zamku cieszy oczy zwiedzających, a wizyta tutaj zostawia w ich pamięci równie trwały ślad, jak u tych sprzed stu i więcej laty.